No wiecie co, ja do tej pory mam pacjentów, którzy przychodzą do mnie.
Przepraszam.
Spoko, ale to są zazwyczaj starsze panie, słuchajcie, które przychodzą do mnie i mówią, że u nich chleb z olejem konopnym to jest smak dzieciństwa, że tego u nich w ogródku po prostu pełno i oni to przetwarzali na bieżąco. Właśnie wiesz, jak wyrosły kwiaty stanem, to oni sobie to palili, oni robili maceraty, robili.
Nie no, w smaku ten olej konopny to jest obłędny, obłędny.
O, jeszcze tutaj mamy, słuchajcie, pytanie na temat przechowywania olejków eterycznych, to też bym chciała powiedzieć. Trochę zaczęłam na początku, zobaczcie, ciemna buteleczka, tak, chronimy przed światłem. Po otwarciu można trzymać normalnie w temperaturze pokojowej, natomiast jeśli ktoś chce jeszcze bardziej ograniczyć ewentualne utlenianie, można wsadzić do lodówki. To jakby temperatura też niższa absolutnie źle na to nie wpłynie, wręcz przeciwnie, właśnie może nam zwiększyć trochę okres przydatności. Zazwyczaj te olejki eteryczne mają tam w okolicach 2 czy 3 lat terminu przydatności, ale jakby to też jest nasze prawodawstwo, tak?
Długo.
Natomiast no, ciężko by było, żeby olejek eteryczny się zepsuł, szczególnie taki na przykład właśnie z cytryny, gdzie to jest największy konserwant i największy antyseptyk, jaki w ogóle może być pozyskiwany z roślin, nie?